Księżyc i jego zagadki. Księżyc jest jedną z największych zagadek, jakie widziała ludzkość. Zastanawialiśmy się od tysięcy lat nad jego znaczeniem, działaniem i innymi właściwościami. Nawet stosunkowo niedawno radzieccy naukowcy myśleli, że księżyc może być wielkim statkiem kosmicznym pozostawionym przez poprzednią cywilizację. Jednak nie dziwmy się, że mieli takie pomysły, ponieważ znajdujemy takie właściwości Księżyca, których nie możemy wytłumaczyć. Są one niewytłumaczalne i nie wydają się one być przypadkowe. I na przykład obrót wokół własnej osi Księżyc wykonuje w dwadzieścia siedem przecinek dwa dni, a obraca się on dookoła Ziemi w przeciągu dwudziestu siedmiu dni. Przez co, zauważmy, Księżyc widzimy zawsze z tej samej strony, zawsze widzimy te same kratery i wygląda na to, jakby on kręcił się dookoła Ziemi, po prostu nie kręcąc się dookoła własnej osi, jakby zawsze był odwrócony tą samą stroną. Ale tak wcale nie jest, ponieważ on się po prostu kręci tak samo szybko dookoła własnej osi, jak dookoła Ziemi, przez co wygląda tak, jakby zawsze był tą samą stroną i zawsze widzimy dlatego tylko jedną stronę Księżyca. Również no, Księżyc posiada naprawdę niezwykłe proporcje. Możemy wyznaczyć tutaj na przykład trójkąt Keplera związany ze złotym podziałem i widzimy, że no, możemy opisać i liczbę phi, tak, związaną z złotym podziałem i pierwiastek z phi. I to wszystko jest w bardzo dużym stopniu no, precyzyjne i bardzo proporcjonalne. Jednak, co ciekawe, na tym nie koniec, ponieważ zauważmy, że Księżyc posiada idealne proporcje, żeby doszło do pełnego zaćmienia Słońca. Widzimy, że Księżyc no, jest takiej samej wielkości, że może zasłonić Słońce. I dzieje się tak, ponieważ średnica Księżyca jest czterysta razy mniejsza niż średnica Słońca, ale Słońce jest oddalone czterysta razy dalej niż Księżyc. Jak widzimy tu idealne proporcje, które pokazują nam no tą czterysta razy wielkość, tak? I czterysta razy odległość, przez co no Słońce i Księżyc na nieboskłonie ma taką samą wielkość i może dojść do pełnego zaćmienia Słońca. Jak widzimy, to żeby to było wszystko przypadkowe, to jest bardzo nieprawdopodobne. Coś tu nie gra, stąd też wiele teorii, że Księżyc jest albo statkiem kosmicznym, albo nie wiadomo czym. Niektórzy mówią, że jest on pusty w środku i tak naprawdę do tej pory nie do końca wyjaśniliśmy jego pochodzenie.
Ponieważ na początku na przykład myślano, że księżyc to był fragment Ziemi, jednak się okazało, że księżyc ma zupełnie inny wiek niż Ziemia i że najprawdopodobniej nie jest fragmentem Ziemi. Istnieją jeszcze inne teorie, jednak każda z nich posiada jakieś minusy. Tego jak widzimy, no istnieją niezwykłe zbiegi okoliczności związane z Księżycem i nie dziwmy się, że istnieje stąd też wiele teorii dotyczących jego przeznaczenia. I kto wie, czy to wszystko nie ma jakiegoś związku na przykład z powstaniem życia na Ziemi, czy z samą Ziemią. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Jeśli chcecie się dowiedzieć o wielu więcej ciekawostkach i kontrowersjach, to nie zapomnij wpaść na mój kanał po znacznie więcej odcinków i widzimy się w kolejnym.